Witajcie. Przed nami funkcje. Po instrukcji warunkowej, po pętlach, kolejny niesamowity mechanizm, bez którego w zasadzie programowanie byłoby może i możliwe, ale bardzo uciążliwe. Zapraszam. Funkcje to potężny mechanizm. Generalnie polega na tym, że wydzielam pewien kod, który robi coś konkretnego. Nazywam ten kod, a potem mogę go nieustannie przywoływać, co bardzo skraca czas programowania. Spróbujmy sobie wyobrazić, iż te nasze szukanie minimum, które było w odcinku wcześniejszym, ujęliśmy jako oddzielną funkcję, czyli stworzyliśmy sobie ten mechanizm wyszukiwania jako taki wydzielony kod programu, który mogę później nieustannie przywoływać. Przyjrzyjmy się temu, co tutaj narysowałem. Załóżmy, że ciało z instrukcjami to jest tutaj te kółeczko i tu są te wszystkie kolejne instrukcje, które znajdują te minimum. Ale bajer polega na tym, że ja nie chcę szukać minimum w jakimś konkretnym, jednym stałym zbiorze, bo wtedy taka funkcja znajdowałaby ciągle tą jedynkę, którą tam mieliśmy, no i co mi po tym. Ale funkcja to coś bardziej uniwersalnego. Sama funkcja, którą się jakoś nazywa, o, na przykład tutaj nazwałem ją sobie szukaj min, żeby się kojarzyło, bo nazwy do funkcji mogę wymyślić sobie samodzielnie, tak jak zmienne. Niezależnie od języka, w każdym języku te funkcje mogę sobie sam nazywać. Co ciekawe, każdy język dostarcza też dużo funkcji, które już istnieją, jakieś takie wbudowane. A to jakieś funkcje tam spotęguj, a to wylicz pierwiastek i tak dalej, ale mogę też tworzyć własne. Zatem nazwałbym sobie taką funkcję, na przykład szukaj min, odszukaj minimum. Następnie miałbym ciąg instrukcji, które to znajduje, ale no właśnie, tu jest ta moc ukryta. Do takiej funkcji mogę wprowadzać pewne dane początkowe, mówi się argumenty, czyli coś, co jest zmienne, a co wstrzykuję do tej funkcji, gdy ją przywołuję do działania. I te dane mogą być różne. Na przykład takie dane wstrzyknięte do funkcji to może być jakiś zbiór, który właśnie ma być tym zbiorem, w którym znajdę minimum. Zatem nieważne, jaki zbiór tam wrzucę. Duży, mały, sposortowany, nieważne, byle były tam liczby. I każdy taki dowolny zbiór, jeśli go wrzucę w tę nieustannie taką samą moją funkcję, która ma jakby wydzielony mechanizm szukania, ona coś tam robi według tego ustalonego wzorca przeszukiwania i ona, taka funkcja jest w stanie wypluć wynik. Wypluć w moją stronę, oczywiście tak niedosłownie, spokojnie, wyrzuca mi, zwraca mi wynik. Czyli w tym wypadku byłoby to te minimum. Wchodzą jakieś dane, Mechanizm działania ustalony, na końcu dostaję, na wyjściu tej funkcji dostaję konkretnie jedną liczbę minimum. Inne dane wrzucam, ta sama funkcja, wydzielony fragment kodu, który mogę przywołać po tej nazwie do życia, produkuje mi wynik, którym jest minimum, ale w tym zbiorze, który wprowadziłem. Wywołania najczęściej w programach wyglądałyby tak, że podaję sobie tę moją nazwę, szukaj min, w nawiasach podaję te argumenty, czyli w tym wypadku jakiś zbiór. Ten zbiór to może być jakaś zmienna. O zmiennych już mówiłem, zatem posługujemy się wtedy tylko takimi nazwami, ale już za tymi nazwami doskonale rozumiemy, co tu się kryje i w wyniku działania takiej funkcji zostanie zwrócony w to miejsce wynik, czyli na przykład jedynka z tego naszego przykładu z wcześniejszej lekcji. Ale jak to będzie inny jakiś zbiór, no to będzie inne minimum. Jedno jest pewne, za każdym razem, gdy mam jakiś zbiór, będę mógł wywołać taką funkcję. Szukaj min, szukaj min, zbiór jeden, zbiór dwa, zbiór trzy, szukaj min, zbiór cztery i tak dalej. Sama nazwa już zostaje. Jest to nie do przecenienia rzecz w programowaniu, ponieważ nie dość, że powtarzające się mechanizmy ujmuję w nazwę i tak jakby sobie je przygotowuję do kolejnego użycia, zatem taki kod, który szuka minimum, nie muszę go pisać dwa, trzy, cztery razy, wystarczy napisać go raz, zamienić na funkcję, uczynić uniwersalnym, to znaczy w miarę uniwersalnym, to znaczy przygotować tę funkcję na to, by jako argument na wejście dostawała ona różne dane, ale będące oczywiście zbiorem, w którym da się znaleźć minimum, czyli do pewnego stopnia czynię to uniwersalnym, a następnie zwracać wynik i później programując mogę sobie przywoływać do życia tylko po nazwie taką funkcję, podawać jakieś jej argumenty, a ona będzie mi zwracała wyniki. To jest naprawdę mega mechanika. Chciałbym Wam też pokazać w takim konkretnym jakimś języku, jak mogłoby to wyglądać. Wybrałem sobie język P H P, to nic, że nie znacie, to nie jest istotne. Popatrzcie. Tam jest takie słowo kluczowe w tym języku function, no i tutaj się podaje, co sugeruje, że za chwilę stworzę funkcję. Tutaj jest nazwa, którą sam sobie mogę wymyślić, a następnie w nawiasach podaje się jakiś zbiór, w tym wypadku, który będzie danymi wejściowymi. To nie musi być zbiór, to może być jakaś konkretna wartość, napis, liczba, jakiś obiekt, coś bardzo, nawet bardzo, bardzo skomplikowanego. No tutaj jakiś abstrakcyjny zbiór elementów. I tutaj później w nawiasach definiuję ciało tej funkcji, czyli sobie mówię, co ona tu będzie robiła. I zobaczcie, że jakby tutaj wewnątrz tego ciała Ten zbiór, który jako dane wprowadzam, tutaj jest taki argument, mówi się wtedy, funkcja jest jednoargumentowa, bo tutaj do funkcji show jeden argument podałem. I tutaj mogę teraz sobie w tej funkcji używać tego zbioru. No ja tu sobie wykorzystałem pętlę, która też już była omówiona, for each, która dla każdego elementu z takiego zbioru coś będzie robiła. No i tu ta pętla właśnie tworzy sobie taką zmienną element, który będzie reprezentować kolejne elementy zbioru, a następnie takim poleceniem echo będę wyświetlał tu wszystkie te elementy, tak jak one tam sobie w tym zbiorze były. Zatem funkcja show co zrobi? W pętli wyświetli wszystkie elementy zbioru. I teraz o co chodzi w praktyce? Będę mógł sobie wywołać taką show, ile razy mi się później podoba. Jak ją raz zdefiniuję, gdzieś tam w jakimś miejscu programu, to potem będę mógł sobie napisać show na jakimś zbiorze Z jeden i wszystkie elementy tego zbioru się wyświetlą, a potem show na jakimś drugim zbiorze, zupełnie innym i znowu wszystkie te elementy mi się wyświetlą na ekranie. Zatem funkcja będzie to taki właśnie wydzielony, jeszcze raz powtórzę, fragment kodu, który będzie coś robił i ja będę mógł wprowadzić do niego jakieś dane i uzyskać jakiś wynik. No w tym wypadku nie tyle będzie to jakiś wynik, co jakieś działanie zostanie wykonane, a ściślej wyświetlenie. Ale mógłbym też na przykład w wyniku działania takiej funkcji jeszcze zwracać, powiedzmy, ilość elementów. No w P H P mógłbym to zrobić taką instrukcją return, którą zresztą też spotkacie niemal w każdej funkcji, że kiedy będziemy chcieli, żeby funkcja coś zwróciła, to pojawi się tako, takie słowo kluczowe return, czyli zwróć. Czyli jak napotka funkcja takie polecenie, to coś tam zwróci właśnie. No ja mógłbym na przykład zwrócić sobie ilość, liczbę, ilość elementów zbioru, czyli nie dość, że mogłaby funkcja wyświetlić wszystkie te elementy, to jeszcze bym sobie mógł zwrócić count od tutaj tego mojego zbioru. Już go nie zmieszczę, ale powiedzmy mógłbym poleceniem count zwrócić ilość elementów tego mojego zbioru, który podałem. Zatem show nie tylko narysowałoby czy wyświetliło wszystkie elementy, to jeszcze w wyniku swojego działania, o w tym miejscu, gdzie zostało wywołane, zwróciłoby jakąś liczbę, powiedzmy jedenaście, bo powiedzmy, że tyle było elementów w zbiorze. Zatem funkcje to jest taki wydzielony kod, który mogę sobie przywoływać nieustannie do życia. Na koniec tego krótszego, ale bardzo ważnego materiału, bo dotyczącego ważnych mechanik, chciałbym jeszcze raz omówić, po co mi te funkcje. Nie powiem być może wszystkiego, ale te najważniejsze rzeczy wypadałoby powtórzyć. Otóż funkcje skracają kod, bo zamiast za każdym razem, gdybym chciał sobie na przykład wyświetlić zbiór, pisać te wszystkie instrukcje, wystarczy nazwa funkcji podać jako argument zbiór i wszystko się zadzieje. Ile razy wywołam, tyle razy cały ten kod się wykona, a kod jest tylko w jednym miejscu, jeden raz. I tu płynie drugi plus z, tej, z tego faktu, że jest ten kod tylko w jednym miejscu. Wyobraźmy sobie, że takie show wywołałem w programie czterdzieści pięć razy.
I teraz, mając już program rozbudowany, nagle stwierdziłem, kurczę, nie chciałbym wyświetlać takiego elementu samego. Chciałbym tutaj wyświetlić ten element i jeszcze po nim zrobić przecinek. Zatem co bym normalnie musiał zrobić, gdybym nie miał funkcji? Musiałbym w czterdziestu pięciu miejscach dla każdej takiej pętli for each, która tutaj wyświetlała te elementy, dopisać jeszcze przecinek. W języku P H P wyglądałoby to mniej więcej tak. Tymczasem dzięki funkcjom wystarczy, że zmienię to raz w jednym miejscu, w definicji tej funkcji, a wszystkie wywołania tej metody, tej funkcji show, wszystkie te kolejne wywołania, których jest tam czterdzieści pięć razy użyte są, to one już będą miały ten przecinek, czyli każdy element wyświetli się z przecinkiem na końcu. Jedna zmiana, cały program został zmieniony. Niezależnie ile razy użyłem tej mechaniki, wszystkie już wywołania będą poprawione. A więc drugi taki bardzo duży bonus to jest skracanie czasu na potencjalną modyfikację. Trzeci atut to jest w zasadzie konsekwencja wcześniejszych, mianowicie cały kod staje się czytelny. Co więcej, jeżeli inteligentnie i mądrze nazywam moje funkcje, no bo mógłbym sobie tę funkcję nazwać A B C. I być może w dniu, kiedy bym to zaczął programować, byłoby to jasne, a pamiętam, A B C wyświetlał elementy, ale jak ktoś inny do tego usiądzie, albo ja sam za pół roku i przeczytam sobie, że wywołałem jakąś funkcję A B C, to będę się zastanawiał, co to w ogóle miało być. Zatem jeżeli mądrze ponazywam funkcję tak, aby nazwa sugerowała, co ta funkcja robi, to na dokładkę zyskuję ogromnie czytelność, bo później sobie tylko show zbiór. Aha, okej, dobra, to pewnie będzie pokazywało zbiór. Czytanie później tego kodu dla tego, kto to napisał, tylko później, kiedy już zapomniał, albo dla kogoś, kto pierwszy raz się z kodem zapoznał, a musi go poznać, bo ma go dalej rozwijać czy współtworzyć, będzie takie dobre nazywanie funkcji będzie bardzo ułatwiało czytanie kodu, a czytanie kodu jest no, elementem życia zawodu programisty, no bo jak to tak, no nie tylko trzeba umieć pisać, ale i czytać. Tyle na dzisiaj.